Grozi mu do 15 lat pozbawienia wolności.
To były wiadomości Informacyjnej Agencji Radiowej.
I czas jeszcze na prognozę pogody we Wrocławiu, na Dolnym Śląsku. Pogodnie, słonecznie i coraz cieplej. Termometry pokazują już 27 stopni. Dziś maksymalnie 30, jutro 31, ale wieczorem i w nocy z wtorku na środę deszcz, burza i w środę ochłodzenie do 23 na plusie.
Reklama.
Zdrowie jest bezcenne. Nie przeliczysz go na pieniądze. Nie zamienisz na nic innego. Dbaj więc o zdrowie w tym trudnym okresie. Rób to dla siebie i swoich bliskich. Pamiętaj o zbilansowanej diecie. Zrezygnuj z używek. Nie wychodź bez ważnej potrzeby z domu. I pamiętaj o przestrzeganiu zasad bezpieczeństwa. Patronem akcji Dbaj o siebie jest Zakład Pogrzebowy Archon. Telefon 71 332 60 60 www.archon.wroc.pl.
Masz sprawę do rozwiązania, pytanie lub chcesz się podzielić opinią? Zwróć się do Rzecznika Pasażera MPK Wrocław. Zapraszamy do kontaktu pod adresem rzecznikpasażera@mpk.wroc.pl lub pod numerem telefonu 71 325 08 33. Jesteśmy dla Was. MPK Wrocław.
Biuro Podróży Camino Travel serdecznie zapraszamy na wspólne pielgrzymowanie do Medjugorje na coroczny Festiwal Młodych. Na przełomie lipca i sierpnia Medjugorje staje się centrum przeżyć duchowych młodzieży z całego świata. Mladi Fest to zjednoczenie w modlitwie, muzyka, procesje ze świecami, adoracje, koncerty, śpiew i taniec. Po szczegóły i zapisy zapraszamy do naszego biura Camino Travel przy ulicy Dawida 8 we Wrocławiu lub telefonicznie pod numerem 71 79 78 622. Czekamy na Was, Camino Travel.
Zaraz, zaraz. Niech no pomyślę.
Zapomniałeś o czymś? Jeśli o tym, jak segregować odpady, to Ekosystem przypomina. Do niebieskiego papier i tektura, zielonego szkło białe i kolorowe, do czarnego odpady zmieszane, żółtego tworzywa sztuczne, metale i opakowania wielomateriałowe, a do brązowego bioodpady. Segreguj odpady, a jeśli nie masz pewności, gdzie jakiś wyrzucić, sprawdź na stronie ekosystem.wroc.pl.
Reklama.
Radio Rodzina. Radio Rodzina. Tu Radio Rodzina. Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.
Jest kwadrans po godzinie 12, poniedziałek, 28 dzień czerwca. A przy mikrofonie Grzegorz Kryszczuk, witam już za chwileczkę. Przedstawię Państwu bardzo, bardzo ważny komunikat Nuncjatury Apostolskiej w Polsce.